Witamy w kolejnym odcinku, w kolejnej serii z horrorów na Gmod.
I w, jesteśmy na mapie, która się nazywa... Jak ona się nazywała? Wolny incydent.
Cool Incident.
No, dokładnie.
Dobra, idziemy.
Zaczynamy. Oczka!
Tylko ja nie mam cutscenek, nie?
To będzie na moim tym punkcie widzenia. A nie, ty będziesz miał cutscenkę później.
Jak wchodzę do szkoły.
A, no to będziesz miał jak wchodzić do szkoły, bo ja zapomniałem na- zacząć nagrywać. <laughs> Chyba nie, nie zapomniałem zacząć nagrywać, czekaj. No. <laughs>
I need to, to go to my classroom. Dobra, idziemy. W nocy, ale dobra, może rano jest, jest ciemno.
Albo jesteśmy wieczorem. Ty, torbę mam.
Ała! Ale dostałem, czekaj.
Nie, nie.
<laughs> Jaki unik zrobił?
Nie, błagam, nie, nie. Jaki unik? Nie! O, o, a, a, wpadłem pod, pod mapę wpadłem. Ty mnie w tej torbie zbagowałeś. Debilu. Czekaj.
O, tu się świeci. Może zobaczę tutaj.
Ale kibel.
Dobra, tu nie idziemy, nie idziemy tu.
Chciałbym mieć tak.
Za ciemno.
Nie? Aha, zamknięta.
Kluczyk?
No, zamknięta. Trzeba chyba klucz znaleźć. O, podświetla się nawet na zielono. Się wszystko na zielono podświetla. Ale hamburger!
Nie skacz, nie skacz. Po, po co skakać?
Dobrze. Kto nie skacze, ten z policji.
Chodzimy.
O. <laughs>
Okej. Ale czekaj, bo tu nikogo nie ma w klasie. My chyba nauczycielami, wiesz?
Nie możemy być nauczycielami we dwójkę. Mam list.
No kurwa, weź tą tablet. Aaa! Jesteśmy chyba w rosyjskiej szkole, wiesz? Tak mi się wydaje.
No to musi być rosyjska szkoła.
Jest tu Polska! Polska tu jest!
Ja jestem ślepy?
Polsz! No tu przecież, patrz. Tu idzie ta, tu idzie Rosja. Tam masz na, gó- na górze masz Norwegię i Szwecję.
A, dobra, dobra.
Tam jest taka wykrzywiona na bok Polska.
Czemu tak wykrzywiona dziwnie? No dobra.
No bo to jest ten. To jest jakby w półkuli tej była.
Dobra, uciekamy z tej starej szkoły. Strasznej szkoły.
Czekaj, czekaj, bo ja tu ten.
Jakaś... Ciemnoskóry człowiek mi się... O kurde, co jest? Nie, ja latam, czekaj.
Ciemnoskóry człowiek. Ciemnoskóry człowiek. Dobra, uciekamy z tej szkoły.
Zamknięte.
Ja pierdzielę. No to na dół.
Emergency exit. Na dole był emergency exit.
Ty! Oczy tu były! Latarkę mam. Dziecko jakieś płacze.
Pistolet. Zastrzelimy ją.
Nie ma. Nie ma tam nic. Tam jest zamknięte przejście, nie fajne. Emergency exit.
Ej.
Kurde. Kur...
Co się przestraszyłem.
Ej! Ja nie wszedłem! Beze mnie... Beze mnie wszedłeś! Zapomniałem o tej mordzie.
Chodź tu. Widzisz mnie? Jezu, Jezu, nie strasz mnie.
Tak. <laughs> Nie, ja musiałem tu przylecieć, bo mnie zamknęło. O, mamy crowbara. Crowba... Crowbara.
Crowbar.
Ty, dziecko tu było! Wypadł mi stąd, bo dostajesz tym crowbar.
To zjeść beczki. Znaczy skrzynki.
Wow. Jest exit. Zamknięty.
Ja nie gram w tą grę. Za ciemno tu jest. Nic nie widzę.
Musi być w, na drugiej stronie. Ej, jak tu bla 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 robi.
Nie możemy wybić szyby.
Bla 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 bla. Zamknięte.
To idziemy na dół. Zamknięte. Otwarte.
Nie. Ty! Pan jajko idzie!
<laughs> Jajko.
Człowiek jajko.
Gonimy go.
Człowiek jajko. A bo to Spider-Man był. Idziemy za nim.
Ty. Wziąłem flashlight battery. Miś gryzi.
Excuse me?
Nic nie widzę.
Chodź na te schody, czekam na schodach.
Idź do safe exit. Ja nic nie widzę.
Ja jestem na safe exit. Locked! I need to go to teacher's room to get the key.
Ja nic nie widzę. Dobra, chowam się w pokoju, gdzieś światło.
Gdzie jest teacher's room?
Gdzieś u góry pewnie. Czekaj.
O, światło tu jest. O! Na samej górze na schodach jest. Ice Cube tu leci.
Dobra, przelecę, będę oszukiwał.
Nie. Słyszałeś ten krzyk?
Dobra, do safe exit.
Dobra, idziemy do safe exit. Szybko.
Co za kacenka?
Tu coś stało, co to jest? Ej, to mnie widzi. Ej, help! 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 Ty masz cutscenkę?
Wyrzuciło mnie coś przez okno.
Aha, ja nie mam cutscenki. To był ten człowiek jajko pewnie, co jadł nauczycielkę.
Włamaliśmy się do kogoś domu.
A ja jestem w szkole nadal, nie? O! O kurde.
Może to jest nasze mieszkanie.
Ko! Bo nie! Korki chyba wyjebało, wiesz?
Map created by Pop Team.
Gdzie ty jesteś?
To jest koniec.
Jak koniec?
Restart. Nie, dobra.
Jest, ja tu jestem przy, ja tu jestem przy panu jajku.
Koniec mapy.
Trzeba miniaturkę robię. Nie no. No to fajnie. I tu szukamy innej.
Dobra, dziwna ta mapa. No do widzenia.
No, od że ona miała taki szybki koniec, ja myślałem, że to będzie się ciągnęło dalej, nie?